Cześć, ja jestem Kuba, a to jest kolejny odcinek kursu programowania aplikacji okienkowych w Pythonie. Dzisiaj zajmiemy się oprogramowaniem naszego data convertera, tak żeby podawał nam poprawne wartości dla długości pola, powierzchni i objętości. Zaczynamy. Zacznijmy sobie od przemodelowania tutaj tej metody convert. Konkretnie chcemy tutaj dodać warunki dla rodzajów, jakie się tutaj pojawiają. Więc jeżeli to jest prostokąt, to chcę uruchamiać jakąś metodę. Jeżeli to jest inna figura, to chcę uruchamiać inną. Więc jeżeli to był prostokąt, tutaj damy circle. Dalej mamy linię i to jest line i freeform. OK, i tutaj elif, elif, elif. Sformatujmy to. Super. Teraz, jeżeli to jest prostokąt, to będę wołał metodę, która się nazywa prostokąt. Jeżeli to się, jeżeli to jest jakiś inny rodzaj, to będę wołał metodę od innego rodzaju. Ret równa się. No i teraz do tych metod chcę przekazywać tylko data, bo nic więcej w nich nie potrzeba. I teraz sobie te metody musimy jeszcze zdefiniować. Czyli skopiujemy sobie je tutaj, def, i tutaj brakuje nam wyrównania. OK. Te funkcje jeszcze nic nie zwracają, ale teraz będziemy pracować nad tym, żeby zaczęły zwracać. Zacznijmy sobie może od linii, bo jest najprostsza. I co będziemy robić w tej linii? W linii mamy punkty, które weźmiemy sobie z data children minus jeden. To data to jest grupa instrukcji. Ostatnią instrukcją w tej grupie jest rysowanie linii i ta linia zawiera punkty. Więc sobie zrobimy taki alias do tych punktów, żeby się trochę prościej nimi posługiwać. I linia składa się z czterech punktów i ma tylko długość. Więc w tym przypadku to, co zwracamy, to będzie po prostu, może sobie stąd pożyczę cały ten dziennik. Damy tutaj line z dużej litery, żeby było ładniej. No i zwracamy tylko długość, tak? Długość sobie policzymy biblioteką math.
math kropka distance. No i teraz do tego distance podajemy points zero, points jeden jako pierwszy punkt i points dwa, points trzy jako drugi punkt. Zwracamy ret. Czemu ret? Bo akurat pasuje do returna, czyli return ret to jest, ret to jest jakaś wartość zwracana. Takie dosyć obrazowe przedstawienie tego, co się tam dzieje. Rysuję sobie linię i tu już widzę, że te linie mają za dużo miejsc po przecinku, więc na koniec tutaj będę sobie zaokrąglał wszystkie te wartości w jednym miejscu. Ret length równa się round ret length i chcę zaokrąglać do dwóch miejsc po przecinku. To samo z area i to samo z volume. Super, uruchommy to jeszcze raz. Zobaczmy, co się dzieje dla linii. No i super, teraz linię mamy z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku. Dla mnie to w zupełności wystarcza. Następny w kolejności możemy zająć się prostokątem, bo jest znowu relatywnie prosty. Podobnie jak w przypadku linii odniesiemy się do punktów tego prostokąta. I teraz chcemy sobie policzyć jego obwód i pole powierzchni. Żeby to policzyć, to tak naprawdę potrzebujemy długości boków tego prostokąta, więc znowu posłużymy się biblioteką math. Mamy jakąś zmienną a, która będzie reprezentowała jeden bok tego prostokąta i jakieś b, które będzie reprezentowało drugi bok tego prostokąta. Pierwszy bok to będzie długość między jakimś punktem pierwszym a drugim. Drugi bok to będzie długość między punktem drugim a trzecim. Więc taka dosyć podstawowa matematyka. W końcu się udało nam ją zaaplikować w praktyce, bo pewnie poza szkołą było ciężko gdziekolwiek matematyki używać. I skopiujemy sobie kawałek kodu z linii. I teraz co? Obwód naszego prostokąta to będzie dwa razy a plus dwa razy b. A pole powierzchni to będzie po prostu a razy b. Super. Uruchamiamy. Zobaczymy, czy to działa dla prostokąta.
No i dla prostokąta nie działa. Dlaczego? Ponieważ to value, które jest tutaj, ono się jeszcze tak jakby nie ukonkretyzowało, czyli w momencie, kiedy ja tutaj sobie do niego zaglądam, a w środku mam prostokąt, to ten prostokąt w tych punktach jeszcze nie ma nic, więc musimy dodać takie trochę sztuczne opóźnienie używania tych punktów prostokąta i to możemy zrobić, używając zegara w bibliotece Kivy, czyli clock. Zaimportujmy sobie Kivy Clock i w tym Kivy Clock mamy taką metodę schedule once. Schedule once kolejkuje nam jakąś metodę do wywołania w kolejnej klatce, czyli w kolejnej klatce nam się ten obrazek narysuje na ekranie i jak on już się nam narysuje, to wtedy ten prostokąt tutaj w tym points będzie miał punkty tego prostokąta i będziemy mogli się do nich odwołać. Więc zamiast wywoływać to convert na jakieś wartości, będziemy sobie to trochę opóźniać. No i tutaj do tego schedule once podaje się metodę, która przyjmuje jeden argument, czy raczej funkcję, która przyjmuje jeden argument. Tym argumentem jest różnica czasu, jaka minęła od momentu zakolejkowania do wywołania tej metody i tam po prostu ten clock nam włoży tą różnicę czasu. Ale ponieważ ta funkcja będzie używana tylko w tym jednym miejscu, to nie będę tworzył nowej funkcji, tylko użyję sobie wyrażenia lambda. O wyrażeniach lambda w Pythonie w prawym górnym rogu znajdziecie oddzielny odcinek, jeżeli chcecie sobie więcej posłuchać. Generalnie składnia jest dosyć prosta. Po słówku kluczowym lambda definiujemy listę argumentów tej funkcji, czyli tak jak tutaj mamy na przykład instance i value. Jakbym chciał jeszcze jakiś argument, to by było tam x, y i tak dalej, ale chcę tylko jeden argument, który nazwę dt, czyli delta time. A tutaj włożę wywołanie całej tej mojej funkcji, bo chcę, żeby to właśnie się zadziało. Zobaczmy, jak to teraz działa. Rysuję sobie prostokąt i mam znów crasha, z tym, że w trochę innym miejscu, w moim data converterze tym razem, ponieważ moja funkcja rectangle jeszcze nic nie zwraca. Spróbujmy sobie uruchomić to jeszcze raz. Dopisałem returna, no i pięknie mamy długość, czyli obwód naszego prostokąta i jego pole powierzchni. W następnym odcinku zajmiemy się dodaniem metod dla koła i dla tego freeform. A na dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.